Bo reszta społeczeństwa to takie lenie, lenie. Nic nie potrafią, nic, absolutnie. Idą na te spędy różnego rodzaju i tam coś tam kombinują. Zastanawiam się, czy w ogóle warto dalej prowadzić kancelarię. I ten szyld Kancelaria Prezydenta 2RP. Czy nie pora, proszę Państwa, zakończyć ten marazm, ponieważ Polacy nie chcą tego, a jeszcze raz Wam powiem, gdyby prezydent drugiej RP był dzisiaj prezydentem, Polska nie ma żadnych długów na całym świecie, żadnych, a ci, co sprzedali fabryki i te państwa, które zmusiły, czyli Unia Europejska, zapłaciłaby horrendalne pieniądze. Natomiast no, widzę, że Polacy nie rwią się do tego, bo po co? Polacy wolą być niewolnikami, bo już są niewolnikami, a teraz pójdą jeszcze na rzeź, bo tak to się stanie, to za chwilę. Nie mogę wam powiedzieć, co będzie prowadzone, bo po co? Wy jesteście mądrzejsi od wszystkich. To musicie się domyślać i trafiać. Może to, może tamto, czy siamto, czy owamto. Mnie to już nie będzie za bardzo interesowało. I rozważamy, nie wiem, czy nie zakończymy wydawania dowodów. Ja już to o tym wspominam parokrotnie, ale po każdym takim wypowiedzeniu masa telefonu jest, żeby tego nie robić. Się zastanawiam, czy warto, przecież proszę Państwa, utrzymanie kancelarii to jest bardzo droga zabawa. Się zastanawiam, dla kogo, no to, że ludzie przyjdą tutaj do nas i tak dalej, i tak dalej, to co? To jest okej. Tutaj mam propozycję, żeby 11 listopada zrobić takie jak w tamtym roku przyjęcie. Zastanawiam się, czy w ogóle robić, czy w ogóle jest sens inwestować w to. Trudno jest mi powiedzieć, ale do 11 listopada jeszcze trochę jest, niecały miesiąc. Albo zrobię, albo nie zrobię. Być może zamknę kancelarię całkowicie. Całkowicie zamknę, bo nie ma dla kogo. Widzicie Państwo, nie muszę być prezydentem. Wy nie rozumiecie zagadnienia, co to jest prezydent i kto to jest prezydent. Wy tego w ogóle nie rozumiecie. Ale no, taka wasza rola jest widocznie. Wy byście chcieli nie wiadomo co, czego nie dostaniecie nigdzie, bo ktoś obiecuje wam więcej, jak może dać. Dostaliście teraz te 800 od 1 bodajże stycznia. No to jest też pod znakiem zapytania. Ja jak słyszę wypowiedzi niektórych kobiet, które wspierają PiS, to od razu mam, źle mi się robi.
I dostaje torsji. No właśnie, tak to się przedstawia. Więc proszę Państwa, Polacy nie wiedzą, czego chcą. Macie podane na tacy wszystko. Wy tego nie możecie pojąć, nie możecie zrozumieć. W tym gównie się razem kąpiecie z tymi wszystkimi. Bo to jest łajno. Ale róbcie to. I czekajcie końca. Bo ja mam plan. Ja mam plan. Ale ten plan nas już nie będzie dotyczył. A kto będzie następnym prezydentem drugiej RP? To ten, kto da więcej miłości.